Odnoszą sukcesy w Mistrzostwach Polski i świata. Z zawodów wracają z medalami lub z bardzo wysokimi miejscami w tabeli. W piątek najlepsi sportowcy z powiatu olsztyńskiego odebrali nagrody i wyróżnienia podczas uroczystej gali w starostwie powiatowym.
Od wielu lat powiat olsztyński organizuje galę sportu. Gala sportu to czas uhonorowania naszych sportowców w różnych kategoriach wieku, bo mamy do czynienia z osobami młodymi, mamy do czynienia z trenerami, mamy do czynienia z działaczami, ale też mamy do czynienia z osobami bardzo już doświadczonymi, które zaświadczają o tym, że sport można uprawiać bardzo długo. Powiat olsztyński stawia na sport, stawia na sport, mamy swoje hale sportowe, budujemy nowe hale sportowe. Przykładem jest tutaj Olsztynek.
Komisja przyznała tytuł Sportowca Roku w czterech kategoriach: dzieci do lat trzynastu, młodzieży od czternastego do osiemnastego roku życia, dorosłym i osobom z niepełnosprawnościami. Podczas gali uhonorowano także najlepszego trenera oraz osobę zasłużoną dla sportu. Nagrodę w kategorii młodzieży zdobył Jakub Hermański, którego największe jak dotąd regatowe osiągnięcie przypadło na rok dwa tysiące dwudziesty drugi.
Mistrzostwo Polski w sprincie oraz jedno wicemistrzostwo Polski.
Basia trenuje kickboxing w klubie sportowym Egida w Biskupcu już od siedmiu lat. Za swoje osiągnięcia zyskała tytuł sportsmenki roku w kategorii dzieci. Może poszczycić się medalami zdobytymi na Mistrzostwach Świata.
Brązowy medal Mistrzostw Świata we Włoszech, brązowy medal Pucharu Świata we Włoszech, no i reprezentowanie Polski na Węgrzech w tym roku oraz w Turcji rok temu. Piknik rodzinny u nas w mieście właśnie się odbywał i właśnie klub sportowy Egida przedstawiał pokaz i w ten sposób mnie to zachęciło.
Mhm.
Nie wyróżniało Basi nic szczególnego, była jedną z wielu osób trenujących w klubie. Nie miała do tego sportu talentu, natomiast ciężką swoją pracą, regularnymi treningami, które dodatkowo jeszcze wzmacniała dojazdami na jeszcze inne treningi, tak naprawdę doszła już do etapu mistrzowskiego. Bodajże od pięciu lat regularnie zdobywa Mistrzostwo Polski w, w kickboxingu, w formule point fighting oraz light contact. W taekwondo jest również wielokrotną mistrzynią Polski. Od czterech lat jest cały czas w kadrze narodowej.
Basia Dudek nie jest jedyną zawodniczką klubu sportowego Egida z międzynarodowymi sukcesami.
W kadrze narodowej mam e, trzech zawodników. Tak jak wspomniana jest Basia Budek, e, jest Arkadiusz Żabiński, również z Biskupca, oraz Maja Wojnicz. Maja Wojnicz również reprezentowała niedawno kraj i nasz klub na Mistrzostwach Świata w Budapeszcie.
Wygrała jedną walkę, odpadła na etapie tam jednej trzydziestej drugiej. Mamy fajną, świeżą, nową krew, która, której niewiele brakuje do tych tytułów mistrzowskich.
W kategorii osób z niepełnosprawnościami tytuł sportowca roku zdobyli ex aequo Ewelina Trafna-Lędzion i Wiktor Zastawny. Ewelina trenuje strzelectwo sportowe, strzela z karabinu pneumatycznego i K B K S.
Na międzynarodowych miałam brązowy medal. A tak to Mistrzostwa Polski i takie ogólnopolskie zawody.
W kategorii zasłużony dla sportu komisja przyznała statuetkę Kazimierzowi Borkowskiemu, prezesowi Młodzieżowego Klubu Sportowego Olimpia Olsztynek.
Jest to klub, który powstał w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku, a do ostatnich osiągnięć to można zaliczyć puchar, zdobycie Wojewódzkiego Pucharu Polski, e, granie w trzeciej lidze, gdzie tak małe miasteczko na tym poziomie to i tak naprawdę jest wysoko. Graliśmy w trzeciej lidze, tak. To jest piłka nożna. E, w klubie mamy sto pięćdziesięciu dzieciaków, mniej więcej dzieci i młodzieży i, e, drużynę seniorów grającą w-, obecnie w czwartej lidze.
Powiat kształtuje tą kulturę fizyczną, ten duży sport też poprzez udostępnianie bazy sportowej, poprzez podnoszenie cały czas e, jakości tej bazy. E, jak już wspomniałem, e, budowa hal sportowych, możliwość korzystania, bo tu też jest sport uczniowski w różnych kategoriach wieku, e, ale też również współfinansujemy pewne wydarzenia, które są. Bardzo często kluby zwracają się o współorganizację, o współpomoc, bo tak naprawdę dzisiaj trudno finansować jest sport. Wiemy dokładnie o tym, szczególnie ten sport zaczynający się gdzieś tam na tych niższych szczeblach, gdzie już są pewne sukcesy, ale jednocześnie są to często ludzie młodzi i tak naprawdę no, w Polsce brakuje tego systemu, czy on może jest bardzo niespójny, a staramy się tam, gdzie zwracają się do nas, też tam, gdzie są cykliczne imprezy robione co roku, wspomagać finansowo. Często są to przecież nasi mieszkańcy, wychowankowie, uczniowie naszych szkół, więc tutaj jakby cały czas staramy się też aktywnie uczestniczyć w tych wydarzeniach poprzez wsparcie.
Uroczystość uświetnili swoją muzyką uczniowie Samorządowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Dywitach.